KSW Girls są najpiękniejszą stroną federacji. Kto z Was chciałby zobaczyć ich pojedynek? Takie rzeczy tylko w Cage Zone. Która z Was była lepszą uczennicą? Która z Was ładniej śpiewa?
Dobrze.
Uwaga, uwaga. Która z Was podkochiwała się w jakimś zawodniku MMA? Kłamstwo! Która z Was nadal ma Tindera?
Nadal, ja nigdy nie miałam.
Ja też chyba nie.
Macie prawo do dwóch kłamstw w odcinku. Która z Was przeczytała więcej książek?
Odpowiadamy sobie.
Która z Was jest lepsza w parterze?
Chociaż nie, to kto jest niższy, to chyba to o to chodzi, nie? No to dobra. To może.
Obraziła cię.
Ja mówię pomidor teraz.
Ostatnie pytanie. Która z Was więcej imprezuje?
Ja mało, więc nie wiem, myślę, że Kasia tak. No.
No ale ja też nie za dużo. Dzisiaj after party, tak?
Pojedynek rozstrzygnięty. Oglądaliście Cage Zone.
KSW 50.
Dzisiaj.